Rolnicy z dzisiejszej przypowieści Jezusa sporo otrzymali. Otrzymali przede wszystkim zaufanie właściciela winnicy, otrzymali dobra materialne, pewne bezpieczeństwo i kiedy przyszedł odpowiedni czas, właściciel winnicy chciał to dobro, którym żyją dzierżawcy, uczynić jawnym. Chciał, ich, chciał razem z nimi ucieszyć się tym, co udało się im osiągnąć. Jednak słudzy, którzy pojawiają się gdzieś tam na horyzoncie, są przez rolników postrzegani jako zagrożenie, kończy sam pan, sam właściciel winnicy, jest kimś. Dla tych rolników obcy, okazuje się być wrogiem, który stoi jakby na drodze ich szczęścia, ich spełnienia. Ta choroba serca, która toczy tych nieuczciwych rolników rozlewa się na świat, niosąc cierpienie, niosąc w końcu śmierć, także syna właściciela winnicy. To jest ciekawa prawidłowość, że ta hojność Boga wydobywa z człowieka nie tylko dobro, które otrzymał, ale także te choroby. Ten, ten fałszywy sposób przeżywania swojego człowieczeństwa, który człowieka toczy gdzieś od środka. Podobną prawidłowość widzimy u słuchaczy Jezusa, którzy zapytani, co zrobi właściciel, kiedy wróci, ci mówią, wytraci ich, przyniesie śmierć. Ten właściciel będzie mściwy, skoro zabli jego syna, on również odpowie śmiercią. Czy taka jest prawda o Bogu, który jest Panem naszego życia. Jezus mówi o pewnej nowości, że ten kamień odrzucony przez budujących, to co było skarbem ludzi, odrzucona miłość Boża, odrzucona, stanie się początkiem czegoś nowego. Bóg nie przyniesie zniszczenia, Bóg przyniesie nowość, przyniesie nowość dla tych, którzy będą na, to, na ten skarb przyjaźni z Bogiem. Otwarci. Co wydobywa ze mnie hojność Boga? Czy widząc Jego dary w sobie, wokół siebie, postrzegam Go jako kogoś, kto chce mojego szczęścia, czy raczej kogoś, kto to szczęście chce mi zabrać? Czy bliskość Boga wywołuje moje zaufanie, czy raczej agresję? Czy Jezus, który do mnie mówi, jest przeze mnie przyjęty jako umiłowany syn? Ojca, czy raczej ktoś, kogo trzeba jak najszybciej się pozbyć, uciec przed jego wzrokiem, żeby nie zobaczył, że jestem szczęśliwy, że mam coś, co mnie cieszy? Co wydobywa ze mnie Boża dobroć?